Siemaneczko, Mobilne Świry, w dzisiejszym odcinku vloga. No tej miejscówki chyba jeszcze nie byłem nigdy, bo to zawsze wiadomo, rowerem się jechało tutaj. A nigdy nie byliśmy w przepięknym spacerze toruńskim. O, tutaj pomachamy do kamery. Nigdy nie byliśmy. Przepiękny most kolejowy. Tutaj nawet można podobno przejść, ale strach, bo są dziury. Ale podobno można dojść tam sobie z rowerem. I idziemy sobie fajnym spacerkiem. Myślę, że już za około miesiąc mościk będzie zamontowany. I już będziemy robić solidne treningi. Kto wie, może będzie pod Pałacem, może Pola Mokotowskie, może Gdańsk, nikt tego nie wie. A tutaj kładka, najnowsza inwestycja Michała Zalewskiego. Cóż wandale poniszczyły, to było zbliżenia. A tam klimatyczna ulica Warszawska. A jeśli chodzi o bulwary, no to bardzo fajna miejscówka. Bardzo fajna miejscówka, jedna z lepszych tutaj. No i co, i zaraz idziemy do Empiku po Newsweeka, bo tam było masę fajnych treści i jakiś tam lunch trzaśnie, wracamy. No i co, no i jakieś tam jeszcze maile trzeba porobić biznesowe. Pozdrawiam i do usłyszenia.